Dzień dobry kochani, witamy dzisiaj w dwudziestym już vlogmasie. Niedługo on się skończy, powiem wam, że chyba jest mi bardzo przykro, bo bardzo polubiłam nagrywać dla was codzienne vlogi. Ja ubieram właśnie choinkę u mojej teściowej. Trwa to jeszcze. Yy, mama pojechała na chwilę jeszcze na cmentarz, a Wojtuś przyrządza mi rybkę na obiad. Proszę, zobaczymy, jak on sobie tutaj radzi. Wojtuniu,
Strong, mój dro- moja droga, moi drodzy. Właśnie słyszałem, co Aga mówi, że to już jest dwudziesty, jeszcze cztery dni i rzeczywiście koniec. Pamiętacie, jak byłem, pamiętacie, jak byłem przerażony na samym początku, jak mi zakomunikowała, że ma pomysł w ogóle robienia vlogmasów?
jak ci z tym?
Nie wiedziałem, co to jest. A teraz też troszeczkę mi będzie żal już tego.
A, widzisz, mówiłam ci. Mmm,
Jeszcze opa- znaczy posypię ci ziołami i... i będzie.
pyszniutko. Choineczka ubrana. To teraz czekamy na resztę rodziny. I proszę, pamiętacie, jak wam pokazywałam? A nie, nie pokazywałam, bo to robiłam chyba na Instagramie, prawda?
Tak.
Wojtuś jest fanem Lego i ma podobno w swojej szafie w domu mamy pełno jeszcze takich zestawów. I myślę, że mam godzinę z głowy.
<laughs> To jest jeden z wielu.
On nawet zostawił, słuchajcie, instrukcję. Wszystko jest w pudełeczkach. Wojtek, mm, to jest troszeczkę dziwne.
Że? Co jest dziwne?
On mi to opowiadał, że wszystko musiało być chowane do jednego pudełka. Nie, nie, nie gubiły ci się, nie, mu, nie mogły się gubić żadne części.
Muszę wam coś powiedzieć. Kiedyś mi się zgubił pistolecik od tego właśnie e, pirata, tak?
Piracika.
I ukradłem go koledze.
O nie!
Nie pamiętam już któremu, bo bym oddał oczywiście.
Wojtek!
Oczywiście bym oddał, ale ja nie mam...
Takie rzeczy to się nie robi.
Nie robi się, nie. Później...
Niedobry chłopiec.
Później żałowałem. Ale musiał być kompletny, no ja nie mogłem wybaczyć sobie.
No koniecznie, koniecznie. Gdyby Lego chciało zatrudnić mojego męża w, jako przedstawiciela handlowego, mówię stanowcze nie. Gdyż sądzę, że mógłby być dwadzieścia godzin w pracy.
Również mówię stanowcze nie, bo mógłbym nie pracować, tylko bawić się zestawami.
I to by inaczej się nazywa, to jest testowanie.
No to o, testerem to bym mógł być, tak. I popatrzcie, każdy element jest jeszcze. Nie wiem dlaczego troszeczkę są pogryzione ym, miecze. No ale chyba byłem głodny, jak się czasami bawiłem.
Wojtek, ile lat może mieć yy, Ten zestaw.
No myślę, że około dwudziestu.
Nieźle. Wy też macie takie zabawki? Ja myślę, że coś w piwnicy też bym znalazła, ale nie wiem akurat, czy by to miało dwadzieścia lat. Harr. Harr. Czyli mamy wszystko w komplecie, nic nie zginęło. Jest, super, pewnie ci ulżyło, co Wojtuś?
Nic. No jeszcze jak wygrzebię resztę swoich Lego, to wtedy muszę poukładać każde z osobna. Do Lego?
Tak, wczoraj pokazywałeś mi, czy przedwczoraj mi pokazywałeś tą pelerynę właśnie.
No, no już jest urwana, ale...
Trzeba byłoby ją zszyć. Tu z konikiem zestaw, tak?
Tak.
No Jezu, Jezu, ty.
Wszystko ma. Każdy ludek... Aha, ten miał właśnie tą pelerynę urwaną. Chodź tutaj, gdzie jest peleryna.
Ja też się lubiłam bawić Lego. Co prawda moje to Lego należało do mojego brata, ale potem wyrósł i mi je przekazał.
No to ja znikam.
Tak, myślę, że mogę spokojnie oglądać telewizję, albo coś sobie poczytać, albo nie wiem. Co sprawdzić, jak się rybka ma w piekarniku, bo myślę, że Wojtuś sobie da tutaj świetnie radę.
<laughs> Iha!
My, kochani, już wróciliśmy od mamy. Dosyć yy, długo posiedzieliśmy w sumie na tym obiedzie, troszeczkę nam zeszło. Nie było jak i co nagrywać w sumie, bo to było takie rodzinne spotkanie. E, a ja się poczułam troszeczkę znowu gorzej, więc e, kładę się spać. Wojtek jeszcze e, ma jakieś tam sprawy, musi odpisywać na maile i sprawdzić na jutro grafik, jakich ma pacjentów. E, a ja po prostu biorę laptopa do łóżka i zmontuję wam ten odcinek. Myślę, że obejrzymy jeszcze nasz serial i po prostu położę się spać. Więc wiem, że on będzie krótki, ale jakby niestety nie z mojej przyczyny. Znaczy jestem tego powodem, bo e, źle się czuję, ale z przyczyn niezależnych ode mnie. Więc miłego wieczoru.